Onkologicznych w Stanach Zjednoczonych, w Waszyngtonie wizyty również i w sieci szpitali weteranów, czy w N I H, czy w Bostonie, również na Harvardzie właśnie. We wszystkich tych miejscach będziemy rozmawiali już o istniejącym programie, gdzie polscy badacze byliby zapraszani, gdzie mogliby się szkolić. Także to nie jest tylko fakt, że rusza ten program, ale już też działamy aktywnie, nawiązując relacje między topowymi ośrodkami, gdzie ci młodzi lekarze mogą pojechać, zobaczyć najlepsze praktyki kliniczne, najnowsze badania, a to jest niesamowita korzyść dla polskich pacjentów, bo wiemy oczywiście, że możemy z książek, z publikacji dowiedzieć się wiele, ale nic nie zastąpi takiego realnego spojrzenia, jak ten topowy ośrodek na świecie działa, jak leczy pacjentów, jak organizuje tę opiekę nad pacjentami, że ma dobre efekty. W związku z tym e, oczywiście ci wszyscy stypendyści będą przyjeżdżali do Polski e, i wdrażali tutaj na miejscu te dobre praktyki badawcze i dobre praktyki kliniczne.
Szanowni Państwo, teraz oficjalne podpisanie umowy pomiędzy Ministrem Zdrowia i Narodową Agencją Wymiany Akademickiej.
Jeszcze wspólne. Panie ministrze. Trzymajcie się. O. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy, a teraz jeszcze czas dla dziennikarzy i prosimy o zadawanie pytań w temacie konferencji. Rozumiem, że, że wyczerpali. Jest, pro, bardzo proszę.
Cynthia Harasim, Gazeta Polska i Niezależna kropka P L. A dwa pytania się nasuwają, oba chyba trudne dość. Po pierwsze, to chyba pierwszy, jeden z pierwszych przypadków, kiedy wykształceni w Polsce lekarze będą wyjeżdżać nie po to, żeby na stałe już pracować za granicą, tylko po to, żeby się mm, kształcić. I stąd pierwsze pytanie, jaka jest i czy jest jakaś gwarancja, że na przykład Stany słynące z drenażu mózgów nie...
To ja odpowiem na to pytanie w taki sposób, że to są e, krótkie terminy wyjazdowe, od trzech do sześciu miesięcy. Jak rozmawialiśmy w pobycie w N I H i w tych topowych ośrodkach, To nie jest termin, długość wyjazdu, kiedy można by zaprosić kogoś na stałe. Nawet niektóre ośrodki mówią, dlaczego tak krótko? No świadomie tak krótko, bo to jest pierwszy etap, jak ja to mówię, etap swatki. My działamy jako swatka. Swatamy dobry ośrodek naukowy z dobrym polskim badaczem. Następnie, gdy aplikuje już o długoterminowe wyjazdy, tam są mechanizmy, które zmuszają do tego, że dana osoba wraca do kraju.
To bardzo ważne. Są tego typu mechanizmy, tak?
Tak, są takie mechanizmy.
Okej, dziękuję.
Jeśli można, do, do jedno, jedno, jedno zdanie komentarza. Znaczy, proszę pamiętać o tym, że ja mogę powiedzieć, że doświadczenie uczy, że wbrew pozorom polscy naukowcy wcale nie marzą wyłącznie o tym, żeby pracować w zagranicznych ośrodkach. I że to nie jest tak, że z faktu, że wyjeżdżają polscy naukowcy do Stanów Zjednoczonych, oznacza, że my nie mamy żadnej kompetencji, wiedzy, umiejętności w Polsce. Te osoby będą podchodzić z bardzo dobrych ośrodków także z Polski. Oni tam jadą nauczyć się tego, co jest najlepsze, ale nie uczyć się w ogóle wszystkiego. I to są osoby, które mają przed sobą też ścieżkę kariery rozwoju w Polsce. No więc właściwie lepiej jest wrócić do Polski i mieć, jak gdyby, tak jak wspomniał pan minister, w swojej karierze taką wizytę, niż wyjechać i być emigrantem i próbować się przebijać w Stanach Zjednoczonych.
Jest jeszcze, jest jeszcze jeden, ja dodam do tego jeszcze jeden element. Wcześniej, w czasach mojej młodości, żeby wyjechać gdzieś na dobrego ośrodka w Stanach, trzeba było sobie znaleźć finansowanie. Najczęściej to finansowanie pochodziło albo od dużych firm, co nie jest zdrowe i nie jest dobre, albo została, był człowiek zapraszany przez ten ośrodek, ale właśnie z intencją wyłowienia dobrych badaczy z Polski. No to wreszcie mówimy, państwo polskie płaci za ten wyjazd, w związku z tym ten młody człowiek nie jest uwiązany ani z koncernem, ani z ośrodkiem, który go chce wyrwać. On ma swoje własne finansowanie, jest, że tak powiem, równoprawnym partnerem, a jak przywiezie te umiejętności do Polski, to dostęp do laboratoriów, dostęp do baz danych w Polsce często jest lepszy niż w Stanach Zjednoczonych.
Bo te osoby wszystkie muszą być zatrudnione, czyli one są pracujące, to nie są jak gdyby wolne elektrony. Te osoby już dzisiaj pracują, te, które będą wyjeżdżać. Mają etaty, no więc to nie jest takie oczywiste, że chciałyby zostać.
Ja jeszcze może przypomnę o programie Polskie Powroty, który, który uruchomiliśmy w zeszłym roku, gdzie udało się zachęcić do powrotu dwudziestu dwóch naukowców ze świata, naprawdę z topowych uniwersytetów, zarówno ze Stanów Zjednoczonych czy, czy Dalekiego Wschodu. dwadzieścia dwie osoby wróciły do dobrych ośrodków polskich. W tym roku już ogłosiliśmy kolejny nabór do tego programu, czyli można powiedzieć, że w tym momencie No, od, odwracamy, odwracamy ten wektor drenażu mózgów, czyli zachęcamy Polaków do, do powrotu. Tutaj pan minister Szumowski zwrócił uwagę na, na pewne mechanizmy, które się znajdują w naszych programach. Tu podam przykład. W programie, w programie właśnie wyjazdowym, dwuletnim programie imienia Mieczysława Bekkera przewidujemy taki element reintegracyjny, czyli pewnego dofinansowania działań już po powrocie do ośrodka, z którego ta osoba, osoba wróciła. Więc tutaj jakby ten element zachęcania Polaków do powrotu, czy zachęcania, również zachęcamy w wielu innych programach Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej, które teraz są ogłaszane, cudzoziemców do przyjazdu do Polski właśnie w celu prowadzenia badań naukowych, najlepsze osoby również z tych ośrodków amerykańskich. Jeżeli jakieś kontakty zostaną nawiązane, to istnieją mechanizmy sfinansowania przyjazdu właśnie oso- osób ze Stanów Zjednoczonych do Polski.
Drugie pytanie, które się nasuwa i które pewnie wszyscy widzowie, słuchacze, czytelnicy chcieliby zadać, kiedy można się spodziewać efektu? Wiem, że to najtrudniejsze, ale...
Efektu?
Mhm.
Proszę Państwa, efekt jest bardzo e, potężny, ale bardzo trudno mierzalny, bo jeżeli, mówię, wiem z doświadczenia, bo na krótkoterminowych pobytach w topowych ośrodkach bywałem, przynosi się tak zwane tajemnice pewnych działań medycznych, które jeżeli się nie zobaczy, to się ich nigdy nie opisze słowem. W związku z tym w takiej, na takim wyjeździe kilkumiesięcznym można poznać te tajniki takie kuchni medycznej topowych ośrodków i już po takim pobycie zaprzyjaźnia się człowiek z tymi ludźmi i oni mówią tak od kuchni, jak to naprawdę wygląda. To jest niezwykle istotne później, bo można te same tajniki kuchni medycznej czy badawczej, bo to jest to samo, przecież to jest dedykowane nie tylko dla lekarzy, to jest dedykowane dla laborantów, to jest dedykowane do biologów, ale w obszarach nauk o zdrowiu. Można zaimplementować w Polsce w swoim własnym środowisku dla swoich własnych pacjentów.
Czy, czyli to ma przebiegać według tej starej e, lekarskiej zasady e, zobaczyć jeden raz przynajmniej, przynajmniej jeden raz wykonać, przynajmniej jeden raz nauczyć.
Dokładnie tak, a chcielibyśmy po prostu dać wędkę tym młodym ludziom w postaci sfinansowania ich pobytu w dobrym ośrodku.
Rozumiem, że już nie ma pytań oficjalnych. Będzie czas po konferencji na indywidualne rozmowy. Państwo taką potrzebę zgłaszaliście. Bardzo dziękuję za przybycie. Dziękuję.